Dacia zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Po latach bycia marką budżetową wprowadza pełnoprawnego S U V-a segmentu C, większego, bardziej dojrzałego i zaskakująco dopracowanego. Dziś testujemy nową Dacię Bigster w topowej odmianie Journey z hybrydowym silnikiem jeden osiem o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni. Czy to dalej tania Dacia, tylko w większym opakowaniu? A może pełnoprawny konkurent dla samochodów takich jak Hyundai Tucson czy Kia Sportage? Zobaczymy, jak jest wykonana, jak się nią jeździ, w co jest wyposażona i przede wszystkim, czy uda jej się pokonać nadciągającą szturmem chińską konkurencję. Przy okazji pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę albo komentarzu pod moimi filmami. Jest to paliwo napędzające kanał Tomimoto. Przywykłem już do tego, że każdy szydzi z Dacii i śmieje się, że to taki samochód dla biedaków, ale mówcie co chcecie, stylistyka w Bigsterze jest naprawdę przednia. Auto jest mega napompowane, nabite, jakby wyszło prosto z siłowni. I faktycznie jest też dużym autem, co pokażę potem w środku, ale jeśli chodzi o stylistykę, jest tu parę takich smaczków, które naprawdę warto odnotować i na nich bym się skupił, nie będę opisywał tutaj całego auta, bo każdy ma oczy i widzi, ale z fajnych rzeczy jest tutaj taki motyw, ten nadkola, że tu jest tyle, potrzebuje przestrzeni, że aż na masce jest takie tutaj wybulenie i to jest fajny efekt. Tak samo tutaj na środku, to, to tak jakby tutaj był tak ogromny silnik, że on się aż nie mieści, że potrzebne jest takie, e, wybrzuszenie na masę, żeby ten silnik ogromny pomieścić. Dalej idąc, światła, zapamiętajcie dobrze ten symbol, bo to jest w ogóle taki motyw Dacii, bardzo często stosowany w różnych miejscach samochodu. Światła to są praktycznie full L E D oprócz świateł długich. Dalej idąc, nowoczesny grill, przejście trochę stylistycznie do nowego, e, designu tej marki. Tutaj mamy kamerę bardzo fajnie ukrytą, zderzak masywny, taki wręcz toporny, ale mi się to na przykład podoba, bo nadaje takiej, że to jest takie auto na ciężkie czasy, trudny teren. E, no i tutaj idąc dalej, z też ciekawych akcentów to są wloty. Co ciekawe, one faktycznie tutaj mają przepływ powietrza. Myślę, że w jakiś tam sposób chłodzą hamulce. E, no i tutaj atrapa, tak tutaj ta chłodnica wygląda trochę jak intercooler w sportowym aucie. To wszystko to są takie drobne, małe detale, które budują fajną całość i mi na przykład Bigster w tym wydaniu bardzo się podoba. Odnotuję tylko, że to jest jeszcze raz wersja Journey, czyli najbogatsza wersja, e, Bigstera. Felgi są naprawdę śliczne, pasują stylistycznie w ogóle do całego, są spójne stylistycznie z całym autem. No i myślę, że dziewiętnastka to jest takie minimum trochę w Bigsterze. Ale trzymając się jeszcze tej przestrzeni, e, czujnik parkowania, no i tutaj takie poszerzenia, które możemy kojarzyć z aut offroadowych. Fajne, fajnie nacechowany jest ten samochód właśnie tym sznytem offroadowym. Myślę, że to jest taki dodatkowy benefit Bigstera. Idziemy dalej. Tutaj taki, powiedzmy, emblemat, taki smaczek, który tak naprawdę dla mnie, no, Jakby go nie było, być może to auto byłoby nawet ładniejsze. E, relingi dachowe, dosyć masywne w ogóle, ani drgnął, zobaczcie. Można by było chyba ten samochód nawet podnieść za te relingi. Na dole osłona z plastiku, a klamka ukryta tutaj w słupku. Fajny gadżet. E, od razu zwróciłem uwagę, że ta klamka tutaj jest, więc nie ma problemów z ergonomią i ze stosowaniem tego w codziennym użytkowaniu. No i tutaj mamy ściętą trochę szybę i taki napis Bigster. No takie drobne rzeczy, ale pokazują, że już ktoś tak bardziej się do tej stylistyki przyłożył, że już tak ktoś trochę się tutaj zastanowił, jak to zrobić, żeby coś więcej wykrzesać z tego samochodu. Cieszymy się, że tak jest. No i tutaj wisienką na torcie są lampy. Nie wiem, czy one się wpisują w ten standard symboliki Dacii, czy nie, ale są bardzo ładne, nietuzinkowe, bo one tak tutaj wystają, tu jest takie wyżłobienie i to coś fajnego, cieszącego oko. No i tutaj zobaczcie, zderzak nieco wystaje z nadbryły samochodu, nadkole tutaj też jest takie wystające. Cały czas auto nam pokazuje, że jest tutaj nie w ciemię bite, przeznaczone do ciężkich zadań. Na domiar tego mamy do dyspozycji ogromny bagażnik. Możemy go złożyć tutaj razem z siedzeniami. Mamy takie specjalne linki. O, zobaczcie. Wiem, jakie jest życie, czasami coś musimy... To jest takie trochę rozwiązanie dla ludzi bardzo aktywnych, bo tutaj mamy lewarek, to koło nie jest gdzieś tam ukryte. Tutaj sobie możemy rzeczy, które się walają, nie wiem, nawet jakiś pas transportowy albo cokolwiek. Możemy sobie tutaj schować, że mamy dalej schludnie i jest fajna roleta, bo chowa się tak do pięćdziesięciu procent i potem do stu procent. I w najbogatszej wersji mamy klapę bagażnika otwieraną, zamykaną totalnie elektrycznie. Podsumujmy teraz tutaj tylną część auta. Fajny daszek, również z tym motywem przetłoczenia na bokach, tak jak było na masce, on jest w ogóle tak pociągnięte przez całe auto. Mega mi się tutaj to podoba. Eee, I na dole dyfuzor. Mamy do czynienia z mocnym zawodnikiem, który potrzebuje dodatkowego docisku przy wysokich prędkościach. A tak na poważnie, fajny gadżet z zaszytymi tutaj czujnikami parkowania. Mi naprawdę ten bagażnik tak bardzo się podoba, że chciałbym jeszcze na chwilę do niego wrócić. Zróbmy sobie taką symulację nieplanowanego urlopu kempingowego. Ach. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć, no i chcę sobie, załóżmy, gdzieś tam zrobić nieplanowany nocleg. Bez problemu mogę to zrobić, jest tutaj nawet całkiem wygodnie, ale jak już tutaj jestem, chciałbym też powiedzieć o paru innych kwestiach. Podsufitka ma dosyć niespotykany kolor, bo jest to taki szarość przebijająca się z, z białymi jakimiś tutaj takimi nitkami. Tworzy to bardzo fajny, przytulny efekt. E, mamy dodatkowe oświetlenie tutaj, takie kabinowe. La- o, na dotyk działają. Bardzo responsywne. E, no i mamy pierwszy raz w historii Dacii duże okno dachowe, e, tutaj z osłoną i które możemy otworzyć. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale to jest chyba w tej najbogatszej wersji. Ok, koniec testu kempingowego. Dacia Bigster zdała go na piątkę z plusem.
Wygramolę się teraz z bagażnika. Jak już tutaj jesteśmy w tylnej części pojazdu, to chodźmy teraz, yy, zróbmy tutaj taki test pasażera na tylnej kanapie. Otwieramy sobie daczkę tą klameczką. Wsiada się w ogóle bardzo wysoko, fajnie, dosyć wygodnie. Myślę, że dzieciakom na tylnej kanapie na pewno by się spodobało. No i co? Miejsce. Pewnie zastanawiacie się, czy tu jest dużo miejsca, czy mało. Tu jest bardzo dużo miejsca. Kolanka możemy sobie tutaj dowolnie nimi operować. Mamy dużo miejsca nad głową. Kabina jest przytulna. Mamy dwa nawiewy, dwa U S B typu C do ładowania różnych sprzętów, więc na pewno nie będziemy się nudzić. A tutaj mamy chyba jakiś akcesoryjny możliwy, yy, tak, jakiś e, uchwyt Daci. Jak już przedpremierowo yy, oglądałem Bigstera, właśnie to mnie wtedy uderzyło. Jak tutaj jest dużo miejsca, jak fajnie tutaj przytulnie można się poczuć. Zatrzymałbym się jeszcze jednak na chwilę w tylnej części samochodu i też ogólnie pogadam o kwestii tapicerki w tym samochodzie. Niestety, ale jest wykonana z takiego nagumowanego y, materiału, który w moim odczuciu jest wadą tego samochodu i tej wersji silnikowej, i tej wersji wyposażeniowej, bo jest to taka guma, która bardzo łatwo się brudzi. Myślę, że jeśli chodzi o absorpcję potu, który niestety przy takich upałach, jak widzicie, ja jestem po prostu cały już zlany potem, niestety ta absorpcja nie będzie zbyt dobra, więc do Waszej decyzji zostawiam, czy chcecie taką tapicerkę w tym samochodzie mieć. A przy okazji pokażę Wam wspomniany wcześniej uchwyt. E, mamy tutaj dwa cup holdery, e, mamy wtedy tutaj otwartą przestrzeń bagażową i mamy taki, mm, powiedzmy, stojaczek na telefon, ale jestem więcej niż przekonany, że na zakrętach telefon poleci sobie gdzieś w jakiś zakamar, który zapewne będzie, z którego zapewne będzie ciężko wyjąć telefon. A dla rodziców, którzy wożą swoje pociechy w fotelikach, no to tutaj Isofix jest ukryty za takim zameczkiem. Jest to fajne, estetyczne, schludne rozwiązanie. Analizę przedniej części kabiny zacznijmy od fotela pasażera. Wsiadanie, podobnie jak w przypadku tyłu, jest niesamowicie wygodne. Samochód ma dosyć duży prześwit. Ten próg jest dosyć wysoko, jest to dla mnie duży plus. Eee, przestrzeń bardzo duża, bardzo dużo miejsca na nogi. Siedzi się komfortowo. Do dyspozycji tutaj mamy ten podłokietnik, który nie ma niestety żadnych dodatkowych tutaj półeczek ani takich ukrytych przestrzeni, ale jest fajny pod tym względem, że mamy pod ręką drążek zmiany biegów, mamy tutaj schowek ukryty za taką roletką, mamy tutaj ładowanie indukcyjne, które niestety jest trochę problematyczne, bo ten telefon musimy tutaj tak wsuwać, ale fajnie, że jest. Tutaj mamy też taką podpórkę na telefon, to jest takie nagumowane, w ogóle to wszystko jest z takiej gumy. O, zróbmy symulację. Jest tu wszechobecny plastik, mamy tutaj wszędzie plastik, ale na koniec dnia jakie to ma znaczenie dla kogoś, kto stawia na ekonomię, na niską cenę zakupu, na oszczędność tego auta? No mi to kompletnie nie przeszkadza, jeździłem różnymi autami w swoim życiu. Jest to dla mnie taka rzecz, która jest fajnym dodatkiem, Jeśli jest, powiedzmy jakiś tam, nie wiem, wstawka z aluminium, ale w przypadku Dacii, gdzie wiemy, po co taki samochód kupujemy, mi to kompletnie nie przeszkadza. I jeszcze tutaj chciałem jedną rzecz Wam powiedzieć, bo pamiętacie, jak na początku filmu mówiłem Wam, żebyście sobie zapamiętali ten symbol. No i to jest właśnie ten taki, powiedzmy, jakiś symbol Dacii, znaczek Dacii, który jest na przykład zaszyty tutaj w nawiewach. I jest, dla mnie te nawiewy to są jedne z najładniejszych nawiewów, jakie widziałem. Gdybyśmy je zaimplementowali w jakimś Lamborghini, ja bym po prostu mówił, wow, ale ktoś ma wyczucie smaku. No i tutaj one się bardzo fajnie komponują. I tutaj jeszcze chciałem jedną rzecz poruszyć, bo znowu, poproszę tutaj kamerzystę, znowu mamy ten motyw Dacii, który znamy ze świata. Zobaczcie. Czyli tutaj takie mamy między wersami zaszyte różne smaczki stylistyczne. I fajnie, że Dacia wchodzi już na taki level, w którym nie tylko ta użytkowość, ale też powiedzmy jakieś tam niuanse designerskie też się znajdą. I jedna rzecz, która dla mnie jest no po prostu mało estetyczna, o której muszę powiedzieć, przepraszam Daciomaniacy, ale to jest to. Po prostu wiecie, co mi to przypomina? Jak czasami gdzieś jeździmy jakąś komunikacją miejską, to po prostu to jest takie, żeby nie było zbyt goło, to zróbmy przetłoczenie. No tak to wygląda. No już no mogli dać tutaj chociaż jakąś listewkę. No bardzo mi przykro, ale muszę o tym powiedzieć. Ale na pocieszenie mamy bardzo duży schowek. Zmieścimy tutaj butelkę wody. Możemy ją postawić, możemy ją położyć. E, czyli znowu Dacia, ergonomia na plus. Dacia to nie tylko ergonomia, ale też bezpieczeństwo. Mamy tutaj asystenta martwego pola. Jest to w zestawie. Jeśli kupimy sobie tą opcję z czterema kamerami, to mamy też asystenta martwego pola. Chodźcie tutaj ze mną szybko, pokażę Wam coś naprawdę fajnego. Jak wsiadamy do Dacii, o! Popatrzcie, jaki fajny motyw powitalny. Jaka muzyka, jaka grafika. Czuję się jak jakiś Magellan, który ma eksplorować po prostu kolejne obszary świata w swoim e, krążowniku. Fajny motyw, cieszę się, że coś takiego w Dacii jest. Ale okej, przejdźmy do konkretów. Jesteśmy teraz za kierownicą. Zaczynamy tradycyjnie od przestrzeni. Mamy tutaj bardzo dużo miejsca. Dodatkowo mamy fotel sterowany elektrycznie, więc możemy sobie tutaj bez problemu e, fotel ustawić. A co jest śmieszne, nie mamy przesuwania tył-przód elektrycznie, mamy go zrobiony manualnie. Natomiast góra-dół i odcinek tutaj plecki możemy sobie ustawić elektrycznie. Przechodząc do kokpitu, kierownica jest prześliczna. Oczywiście tutaj te elementy to są typowo elementy z Renault, ale ten nowy znaczek i ta kierowniczka, która jest malusieńka, ma tutaj skrzydełka, jest naprawdę mała i jest spłaszczona u góry i u dołu, jest czymś naprawdę estetycznym. Cieszy oko i myślę, że w codziennym użytkowaniu będzie bardzo fajnym kompanem.
Nasz licznikowyświetlacz jest również kunsztem ergonomii w wykonaniu Dacii. Mamy tutaj podstawowe informacje o samochodzie, możliwość włączenia mapy z telefonu, odległość w tempomacie aktywnym, rekuperacja, spalanie i tak dalej, czyli wszystko to, co jest potrzebne do skutecznego przemieszczania się. Takie, taka esencja najważniejszych informacji. Z racji wysokich temperatur musimy się schłodzić we wnętrzu Dacii, a przy okazji zaprezentujemy Wam skuteczność systemu chłodzenia i jak sprawuje się system infotainment, bo on znowu zasługuje na uwagę jako kolejny element, który jest bardzo fajnie wykonany. Ok, czyli mam nadzieję, że nie będzie słychać, może ja trochę tutaj zmniejszę nawiew. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która jest dla mnie niezwykle istotna, to to, że najważniejsze funkcje sterowania klimatronikiem mamy tutaj na przycisk. Zobaczcie, nie musimy szukać nigdzie w menu, tylko mamy tutaj wszystko pod, pod ręką. No tam dodatkowe, powiedzmy, grzanie kierownicy czy grzanie foteli, no to mamy tutaj, ale to takie niezbędne minimum mamy w postaci przycisków. Bardzo fajne rozwiązanie. Jeśli chodzi o sam system, jest bardzo responsywny, nie mamy tutaj jakichś opóźnień utrudniających pracę. Zawiera no takie podstawowe rzeczy, no nie spodziewajmy się tutaj, że będziemy mieli jakieś kino domowe, czy po prostu możliwość oglądania filmów. Nie, bardziej to są takie rzeczy jak na przykład poziom samochodu, kamery trzysta sześćdziesiąt, nawigacja, możemy sobie podłączyć Android Auto, CarPlay, więc takie podstawowe rzeczy. Mamy to właśnie kamerę, to wspominałem a propos asystenta martwego pola. Mamy taki, powiedzmy, system kamer trzysta sześćdziesiąt. I co tu jeszcze mamy? Asystent jazdy, to sobie możemy powyłączać. Jakość powietrza, czyli oczyszczacz, to jest chyba procent zużycia, jak mniemam. O, tu są pewnie dane na temat jazdy, spalania. Nie patrzcie kompletnie na to spalanie, bo ono było za mojej kadencji, więc ja troszkę auta eksploatuję dosyć intensywnie, żeby sprawdzić po prostu też, jeśli chodzi o dynamikę, więc, więc na to proszę nie patrzeć. Tryb elektryczny i z racji, że mamy do czynienia z hybrydą, mamy też tutaj podgląd, w jaki sposób następuje ładowanie baterii, jaki jest poziom naładowania i wszystkie tego typu rzeczy. No dobra, nie będę trzymał Was w niepewności i teraz chciałbym ujawnić, jakie spalanie ma Dacia Bigster. Więc w tej wersji silnikowej, czyli to jest jeden osiem, hybryda sto pięćdziesiąt pięć koni, wartości, jakie udało nam się odnotować, no to jest w mieście takie solidne pięć litrów, a na trasie przy, ekonom-, przy takiej ekonomicznej jeździe możemy zejść do trzech litrów, a dynamiczna trasa ekspresowa, jakaś tam powiedzmy dwupasmówka, no to jest do sześciu litrów. Więc jak sami widzicie, na takiego byka, bo ten samochód jest naprawdę duży, takie wartości to jest ewenement. I powiem Wam szczerze, ostatnio testowałem nowy chiński samochód B Y D Seal pięć D M I, tam jest hybryda jeden pięć i powiem Wam, że tak się zastanawiam, Jakie szanse ma to B Y D versus taka Dacia Bigster, gdzie to spalanie jest nawet mniejsze, auto jest większe, według mnie ciekawszym jest przede wszystkim samochodem, bo tam większy prześwit jest duże, więc no Dacia wygląda na bardzo solidną propozycję na rynku. Takim poświęceniem nagrywam dla Was filmy. Zobaczcie temperaturę. trzydzieści osiem stopni, ale na szczęście Dacia bardzo skutecznie nas schłodziła. Wiem, że to nie jest dobry moment, ale chciałem jeszcze Wam zaznaczyć, że ma podgrzewanie przedniej szyby, więc skrobanie odchodzi w niepamięć posiadając Bigstera. Ten samochód jest naprawdę fajnie wyposażony i nasza wisienka na torcie to jest panoramiczne okno dachowe, które możemy sobie oczywiście otworzyć. Mamy roletkę dodatkową. Bardzo fajny gadżet, który po prostu tą przestrzeń nam tutaj jeszcze bardziej powiększa, daje nam poczucie, że jesteśmy w fajnym samochodzie. Możemy sobie to dodatkowo otworzyć. Jest to naprawdę kawał dachu. I coś, czego do tej pory żaden producent samochodów nie zrobił, to jest po prostu katapulta. Tutaj, jak widzicie, odbezpieczamy i możemy wyskoczyć. A tak na poważnie jest to system S O S, który jest dodatkowo zabezpieczony, jakie to jest w ogóle rozsądne. Zabezpieczony taką dodatkową zapadką, żebyśmy tam e, przez przypadek nie wcisnęli. Jeszcze chcę tutaj tylko jednej rzeczy powiedzieć, to jest, te daszki są czarne, jak w sportowym aucie. No i mamy tutaj już, dorobiliśmy się w Daci podświetlenia i lampki dla kierowcy.
Pod maską Daci Bigster pracuje hybryda o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni. To wolnossący silnik jeden osiem benzyna bez turbo, wspierany przez dwa silniki elektryczne i bezsprzęgłową automatyczną skrzynię Multimode. Całość bazuje na technologii Renault E-Tech. Układ startuje zawsze w trybie elektrycznym i automatycznie przełącza źródło napędu. Dzięki rekuperacji i odzyskowi energii spalanie w mieście schodzi nawet poniżej pięciu litrów, bez konieczności ładowania z gniazdka.
Bigster mimo gabarytów jest naprawdę dynamicznym autem. Reaguje szybko na gaz, a odczucia są dosyć przyjemne. Kierownica, jak na przykład przesiadłem się ze swojego starego Jeepa e, do Daci, to ja mam wrażenie, że po prostu ten samochód jest jak go-kart. Zobaczcie, jak ja robię tutaj dosyć mocne manewry e, i ja mam pewność co do tego auta. Według mnie zawieszenie tutaj jest bardzo miękkie. Świetnie radzi sobie na naszych lubelskich dołach. Cały Lublin jest usłany dziurami, więc wiem, co mówię. Zobaczcie, tutaj chcę ominąć. Zobaczcie, tutaj były studzienki, ja je po prostu o tak ominąłem, bez żadnego problemu. Jeździłbym bardzo nim na co dzień, mówię Wam całkowicie szczerze. Jestem zwolennikiem dużych aut. Lubię duże samochody, lubię wysoko osadzone samochody. Bigster jest dla mnie kompromisem, bo na przykład w przypadku takich Jeepów, jakie ja bardzo lubię, to jest dla mnie zbyteczne utrzymywanie w sensie takim maintenance, serwisowania tych wszystkich układów napędowych i tak dalej. W Daci tego nie ma, natomiast mamy benefity w postaci wyższego prześwitu, wyższej pozycji za kierownicą, powiedzmy jakichś tam możliwości offroadowych, jakie daje, jakie daje ten samochód.
Przy najważniejszej rzeczy, bardzo dużej oszczędności. I w moim odczuciu jest to świetny kompromis dla ludzi takich jak ja. I ja bardzo mocno zastanowiłem się nad zakupem takiego samochodu, bo jak wcześniej Wam wspominałem, analizując na przykład takie B Y D czy nawet Corolle, dla mnie bezzasadnym w tym momencie jest zakup takich samochodów, jeśli mam do dyspozycji takiego Duster, takiego Bigsterka.
Dacia Bigster to zupełnie nowy rozdział dla tej marki. Wciąż prosta i rozsądna, ale w opakowaniu, które wreszcie nie musi niczego udawać. Na plus przestrzeń, praktyczność i naprawdę sensowna hybryda. Na minus kilka uproszczeń w wykończeniu i nieco ospały system infotainment, ale w tej cenie to naprawdę solidna propozycja. Czy to samochód dla każdego? Nie, ale jeśli szukasz dużego suwa bez zbędnego blichtru, to Bigster może być dokładnie tym, czego potrzebujesz. Daj znać w komentarzach, co Ty sądzisz o nowej Dacii, czy to nadal budżetówka, czy już realna konkurencja dla wielkich graczy. Jeśli podobał Ci się ten test, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia w następnym odcinku.